Nasz materiał soczewek kontaktowych jest oparty na HEMA z dodatkiem składników NVP. Soczewka niejonowa jest elastyczna i niełatwo się starzeje. Niełatwe do odkładania białka. I łatwe do czyszczenia. Soczewki niejonowe są odpowiednie dla osób o wrażliwych oczach. Jeśli jesteś bardziej zainteresowany stworzeniem swojej marki soczewek kontaktowych z najwyższej półki, nie wahaj się z nami skontaktować.